Jest 10 marca 2014 rok. Temperatura na polu jest około 10 stopni. Już dawno kwitły leszczyny, iwy. Teraz już podbiał kwitnie i prognozy przewidują znaczne ocieplenie, nawet do 15 stopni w najbliższych dniach. W związku z tym postanowiłem uwolnić matki z izolatorów i rozpocząć sezon. To już jest prawie jeden z ostatnich rodzin. Zobaczymy, co tam się kryje. Jak widać, izolator jest w zasięgu kłębu i proszę się nie dziwić, że tu jest zaledwie 5 ramek. To nie to, że to słaba rodzina. Normalnie ta rodzina by, jak widać, zimowała na 8 ramkach, ale takie ułożenie gniazda zapewnia stałe przebywanie kłębu w obrębie izolatora. Kłęb nie ma gdzie się przesunąć i izolator cały czas pozostaje w zasięgu kłębu. Bo w przeciwnym razie wykorzystanie wcześniejsze pokarmu w okolicy kłębu, bo tam są pszczoły, tam jest pokarm zużywany, mogłoby spowodować, że kłąb za pokarmem przesunąłby się w jedną albo w drugą stronę, a izolator z matką zostałby poza kłębem, no i matka by nie przeżyła. Teraz spróbujemy się przekonać, co nam tam zostało. Ten izolator trzeba ostrożnie wyjmować, bo to nie jest właściwy izolator. Ja nie mogłem kupić izolatorów takich profesjonalnych. Znaczy zrobiłem, ale zrobiłem z tego, co miałem. To znaczy miałem kratę odgrodową.
No i ta krata jest wiotka, pszczoły robią z tym, co chcą. I oprócz tego, że jest niebezpieczeństwo, że one gdzieś tutaj po prostu uwolnią matkę, bo zrobią mostki i odchylą te ścianki izolatora, uwolnią matkę, to jeszcze mogą na przykład przez woskowanie, propolisowanie spowodować, że te ścianki dwie izolatora z kraty gdzieś tam w środku się zetkną i zablokują matkę i matka nie będzie mogła przejść razem z kłębem tam, gdzie się przesuwa kłąb w czasie zimowym. Także to jest takie trochę ryzykowne. No ale dotychczas mi się udawało. Mam nadzieję, że teraz też mi się uda. Jeszcze tutaj muszę odkleić. O. Widać, że to matka jest. Widać po zachowaniu się pszczół. Jest w tej gromadce i teraz pszczoły się zniecierpliwiły. I proszę zobaczyć, tu u góry robiły komórki, które matka zaczerwiła. No nie miała gdzie czerwić, no to zaczerwiła w tych komórkach. O proszę, tu jest matka. O, widać? Tu jest matka, to ją wypuścimy. Proszę, 8 marca było 2 dni temu, już jest po świętowaniu. Wiosna się zaczęła, matka do roboty. No i wytrzepię te pszczółki, opiekunki. No i proszę zobaczyć, tyle przez zimę one tutaj się chciały nielegalnie uhodować tego czerwiu. Ja jeszcze patrzę, czy tu gdzieś się waroza nie zaczepiła w tym czerwiu, bo mogła, gdyby była, to by już tu była, ale widzę, że czyste są larwy. Dobrze. Teraz delikatnie trzeba to gniazdo zsunąć. Na razie nie mam zamiaru go poszerzać. Niech sobie zostaną na tych 5 ramkach. Jak matka zacznie czerwić, braknie miejsca, wtedy stopniowo będę, bo jeszcze jest wcześnie, jeszcze Boże drogi, jeszcze nie daj Boże będą śniegi. No ale Ale jak śniegów nie będzie, to dobrze będzie teraz, jak matka troszkę rozwinie rodzinę.